Ostatni mecz sezonu zasadniczego zawodnicy Get Well Toruń odjechali na Motoarenie. Rywalem gospodarzy była drużyna MRGARDEN G K M Grudziądz. Goście, by być pewnymi awansu do rundy play-off, musieli wywieźć z Grodu Kopernika remis. Derby zapowiadały się bardzo ciekawie. Mecz rozpoczął się od niespodziewanej wygranej gości w stosunku cztery do dwóch. Torunianie jednak błyskawicznie odrobili straty, a w kolejnych biegach zaczęli budować bezpieczną przewagę nad rywalami. Po pierwszej serii gospodarze prowadzili piętnaście do dziewięciu. Przewaga torunian była budowana przez kolejne wyścigi. Już po dziesiątym biegu było niemalże pewnym, że gospodarze wygrają ten mecz. Niezastąpiony okazał się Chris Holder, który tylko raz w ostatnim biegu zawodów uległ Lindbeckowi. Niewiele gorzej spisali się Martin Vaculik i Greg Hancock, którzy solidarnie zdobyli po dwanaście punktów i jeden bonus. Ostatecznie Get Well wygrał z G K M-em pięćdziesiąt dziewięć do trzydziestu jeden, dzięki czemu nastroje przed playoffami są naprawdę znakomite.
No, pogoda nie bardzo dopisała, ale wy jak najbardziej daliście radę.
Cóż, pogoda dzisiaj rzeczywiście nie dała nam jakoś e, powodu do radości, bo też rano wstałem, mówię, pogoda też pada, mówię, chyba będzie dzisiaj e, nie za wesoło, ale okazało się, że właśnie w drugą stronę było super dzisiaj. E, drużyna, jako drużyna pojechaliśmy dobrze. Ja indywidualnie jestem tak średnio zadowolony, bo e, słabo zacząłem, później dużo korekt, dużo rozmawiałem z Gregiem, któremu bardzo dziękuję dzisiaj za, za to, że pomógł mi e, w tym ostatnim biegu. Jechałem z nim, się jeszcze bardziej spiąłem, że za to, że tyle dzisiaj mi podpowiedział, chciałem z nim przewieźć te pięć jeden, się udało, więc e, Greg, wielka klasa, dziękuję. No cóż, wygraliśmy, mamy bonusa, teraz play-offy.
Dokładnie, pięćdziesiąt dziewięć do trzydziestu jeden. I mogliśmy prosić o lepszy wynik, także
Dokładnie, e, no, początek był ciężki, bo rzeczywiście e, zawodnicy z Grudziądza jechali do, do, dobrze, później troszkę no, my byliśmy u siebie, więc e, tak jak nam odjechali oni u siebie, tak my zrobiliśmy to jeszcze bardziej e, tutaj w Toruniu i oby wszystkie teraz mecze tutaj w, e, w playoffach kończyły się takim wynikiem jak dzisiaj, albo jeszcze lepszym.
super. Masz jakieś pom-, jakieś, e, przygotowania szczególne do playoffów?
No, mam, mam nadzieję, że e, no cóż, muszę dużo trenować jeszcze dużo, dużo, bo i też, e, nie wiem, muszę zaufać bardziej tym, co mam pod tyłkiem i wierzyć bardziej w siebie, bo chyba tego najbardziej mi brakuje.
Super, czy mocno trzymamy kciuki i powodzenia w playoffach.
Dzięki wielkie.
pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści jeden, znakomity wynik.
No tak, cieszę się bardzo. No, przed meczem już mówiliśmy, że nie mamy tu żadnej kalkulacji. Yy, będziemy walczyć o punkt bonusowy, udało się. Yy, zespół spikuje się znakomicie na Motoarenie. Yy, trzech, powiedzmy, liderów, którzy jeżdżą, yy, są prowadzący parę, znakomite występy to mają. Cieszy to bardzo. Bardzo dobrze dzisiaj pojechał też Adrian Miedziński, Kacper Gomólski, Paweł Przedpełski, który wraca na wysokie tory. To bardzo cieszy przed półfinałem ligi. Igor Kopec-Sobczyński robi coraz większe postępy i to cieszy, że na Motoarenie czy na wyjazdach zaczyna walczyć już z juniorami i to daje perspektywę na przyszłość.
Super, jakieś szczególne plany, e, strategia przed playoffami?
Nie, no musimy zobaczyć, na kogo trafimy. Za parę godzin będziemy wiedzieć, czy będziemy jechać Zieloną Górą, czy z Gorzowem. Od nas już nie zależy.
Mhm.
Poczekamy, zobaczymy. Od tego momentu, jak będziemy, będziemy wiedzieć, z kim jedziemy, będziemy się powoli przygotowywać do play-off. Mam na to dwa tygodnie czasu. Mam nadzieję, że nasi zawodnicy nie zgubią formy i będzie wszystko w porządku, bo widać, że co tydzień jest ta forma lepsza i bardziej stabilna.
Super, w takim razie mocno trzymamy kciuki za zawodników Get Well Toruń. Dziękujemy.